Jeżeli to jest dla dobra polskiej siatkówki, pozdrawiam. <laughs>
Dziewczyny, dzisiaj spotykamy się trochę w innej scenerii. Sesja tutaj fotograficzna trwa. Jak się odnajdowałyście dzisiaj w takiej innej roli?
No na pewno chwilkę zajmuje przyzwyczajenie się do aparatu fotograficznego i wyczucie fotografa, ale myślę, że jakoś to nam poszło. Było śmiesznie.
Też okazja zobaczenia nowych strojów. Jak pierwsze wrażenie?
Tak, to prawda, właśnie zobaczyłyśmy nowe stroje od marki Mizuno i jeszcze nie przymierzyłyśmy wszystkiego, ale już widzimy, że na pewno tutaj część rzeczy jest fajna z tych, co przymierzyłyśmy i też bardzo fajnie, bo można porozmawiać jakby z przedstawicielami marki i się dogadać na wszystkie tematy, są bardzo otwarci na współpracę, więc to cieszy.
Coach, this weekend you are playing Beach Nations Cup in Scotland. Could you tell us who will perform there and what are your expectations ahead of this tournament?
We are preparing this tournament. It's very important for us because we want to play better there, and I think that we have possibility to win this first appointment. So our expectation is to do as better as possible. So we have two good teams, so we try to do our best.
Na pewno chcemy się dobrze zaprezentować, zagrać tak solidnie, jak trenujemy tutaj na treningach i gramy między sobą i trenujemy. Więc cele są wysokie, ale na pewno damy z siebie wszystko i pokażemy, jak te treningi zaowocują na turnieju.
Trenerze, teraz rywalizacja przenosi się do Europy. Przed wami Puchar Narodów i pewne chyba zmiany w składzie. Kto wystąpi w Pucharze Narodów?
Na pucharze na Nations Cup, który jest taką prekwalifikacją do Igrzysk Olimpijskich, wystąpimy w zestawieniu Bartek Łosiak, Michał Bryl i Piotrek Kantor, Kuba Zdyłek. Jakby to drugie zestawienie jest nowe i niektórych może zaskakiwać, no ale ono jest podyktowane wieloma względami, tutaj bym nie chciał wchodzić w szczegóły. Głównie względy zdrowotne i jakby długość wyścigu olimpijskiego zadecydowały, że pewne zmiany nastąpiły. Mam nadzieję, że da to pozytywne skutki w obu drużynach i tak naprawdę no zobaczymy na koniec roku, w którym miejscu jesteśmy i jak ten ranking olimpijski dla nas wygląda.
Gramy tam pierwszą rundę w sumie kwalifikacji olimpijskiej. Bardziej dla Polski to gramy niż tylko i wyłącznie dla siebie, bo są to jednak rozgrywki, że tak powiem, państwowe, czyli dwie drużyny z każdego kraju grają.
A co mogę powiedzieć o nowej parze? No, sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało tak naprawdę, bo trenujemy wspólnie od 2 tygodni, więc nie mamy czasu, żeby się przetrzeć, że tak powiem, sparingowo w żaden sposób, bo no nie ma takiego okresu, nie mamy żadnego obozu, tylko trenujemy tylko i wyłącznie tutaj sami indywidualnie bądź w parze, ale no nie ma z kim sparować, więc sami chyba jesteśmy ciekawi, prawda, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że treningi dobrze rokują.
Kuba, jak ty się zapatrujesz na to nowe wyzwanie tak naprawdę, bo rozumiem, że troszkę poprzeczka idzie wyżej.
No tak, oczywiście, to przyznaję rację. Będę teraz grał z dwukrotnym olimpijczykiem. No, wspaniale się czuję i jestem podekscytowany i pełen energii do pracy. I tak jak Piotrek powiedział, musimy się dotrzeć na boisku i myślę, że będzie dobrze. Trzeba myśleć pozytywnie.
Jakie będą kolejne starty w przypadku wszystkich par?
Co do par, no to Bartek z Michałem na pewno będą skupiać się na turniejach elit, przygotowując do Mistrzostw Europy, a pary Piotr Kantor, Kuba Zdybek oraz Maciek Rudol i Paweł Lewandowski, no to są takie pary, które w tej chwili mają punkty na pograniczu Mistrzostw Europy. Mam nadzieję, że te najbliższe challengery, zwłaszcza ten w Jurmali, który trochę wpłynie na ranking europejski i kwalifikacje bądź nie na Mistrzostwa Europy. Mam nadzieję, że to się uda i będziemy mieć 3 drużyny na Mistrzostwach Europy. No zobaczymy. Najmłodsza para w tej chwili jest na turniejach rangi Futures. Byli w Madrycie, teraz polecieli do Włoch. No i jakby to jest ich cel, żeby się ogrywać i zobaczymy, jakie efekty to da, powiedzmy sobie, w okresie września, czyli Mistrzostw Polski.